Materiał powstał na zlecenie Awakening Process oraz Everanan Polska.
What is up, people? How we
Witam wszystkich, jak się macie?
talking about the flat Earth cosmology.
Dzisiaj będziemy rozmawiać o kosmologii
So let's jump straight into it.
płaskiej Ziemi.
Please drop a follow and uh, leave a like to help the algorithm.
Teraz przeskoczymy od razu do tematu. Zostawcie lajka, subskrybujcie.
So we live in a torus field.
Żyjemy w polu torusa.
Everything's made out of torus field.
Wszystko jest zrobione z pól torusa.
And every torus field has motion.
Każde pole torusa ma ruch, jest to ruch energii.
It's the motion of energy. And every torus field has a center, which is the black hole, the womb, it's counter space.
A każde pole torusa ma środek, którym jest czarna dziura. To łono stworzenia, to przeciwprzestrzeń.
Now this is why the North Pole is magnetic, because the center of this torus field is the most magnetic part, the strongest part of the field.
Dlatego właśnie biegun północny jest magnetyczny. Ponieważ środek tego pola torusa jest najbardziej magnetyczną, najsilniejszą częścią pola.
So this is why all compasses will point to the center.
Dlatego właśnie wszystkie kompasy wskażą ci środek i pole magnetyczne Ziemi rozciąga się na całą Ziemię.
And the Earth's magnetic field is spread across the entire Earth, and it's spinning like a tornado in the center.
I wiruje, jak widać tutaj, jest jak tornado w środku.
And this tornado is the force which is sustaining the sun and the moon around us.
A to tornado to siła, która obraca Słońce i Księżyc wokół nas.
You got the sun, the moon, Polaris, just like in the Masonic cosmos here.
Słońce, Księżyc, Polaris. Tak jak w masońskim kosmosie, tutaj Słońce, Księżyc i Polaris, wszystko widzące oko.
The sun, the moon, Polaris, the all-seeing eye. Now I'll get into Polaris a bit later.
Zajmiemy się Polaris trochę później.
The sun is the magnetic, sorry, this is the electric force, because every field is electromagnetic.
Słońce to siła elektryczna, ponieważ każde pole jest elektromagnetyczne.
Now, the sun is electric and it's charged, it's gonna give you energy.
Słońce jest elektryczne, naładowane dodatnio da ci energię.
It's giving you energy.
Ładuje energią. Księżyc jest magnetyczną energią,
The moon is more magnetic energy, which is taking energy away from you.
co odbiera ci energię.
And this is why you the moon when
Dlatego stajesz się senny, gdy wschodzi księżyc,
because it's taking away your energy.
ponieważ odbiera ci energię.
So,
Te dwie siły stanowią równowagę yin i yang.
yin yang, it's the balance in this creation is balanced.
To równowaga, wszystko w tym stworzeniu jest zrównoważone.
Because the torus field, well, the Earth, the plane of inertia,
Ziemia to płaszczyzna bezwładności, punkt zerowy w obrębie pola. Ponieważ materia fizyczna jest rezultatem działania dwóch przeciwstawnych sił, wyrównanych na płaszczyźnie bezwładności.
equalized on the plane of inertia. That is where matter crystallizes into physical, physical results.
Tam materia krystalizuje się w fizyczne rezultaty.
And this physical plane is the plane of inertia, of inertia planet Earth.
I ta płaszczyzna fizyczna jest płaszczyzną bezwładności. Płaszczyzna bezwładności planety Ziemia.
And the center of this plane is the black hole,
Centrum tej płaszczyzny jest czarna dziura, łono stworzenia.
and Side of the black black hole, the light, because the torus field
Poza tą czarną dziurą. Czarna dziura daje początek światłu, więc pole torusa nieustannie się obraca, wchodząc w kontrprzestrzeń, czarną dziurę, a następnie z kontrprzestrzeni.
going into counter space, the black hole, out of counter space gives birth to the white hole, white light.
Daje początek białej dziurze, białemu światłu.
You see, so it's going round, black hole, birth again, black hole, birth again, and it just keeps going around.
Widzisz, więc to się kręci, czarna dziura, ponowne narodziny, po prostu kręci się w kółko.
Infinite cycle of energy.
Nieskończony cykl energii, stąd pochodzi znak nieskończoności.
Comes from. This is the motion, this is everything inside of this cycle.
To jest ruch, to jest siła, która stworzyła wszystko, by kręciło się wewnątrz tego koła.
Okay, stars, making the sun and spin around point.
I wprawia w ruch gwiazdy, sprawiając, że słońce i księżyc obracają się wokół niego, wokół punktu środkowego. To Horus i Set.
Horus and Set. Horus inside of this
Horus i Set wkładają stopy do środka kopuły. To jest łuk królewski, łuk kopuły nad nami.
this is the royal arch, the arch above us, which that Masonic cosmos, the royal arch of Freemasonry, the dome above us, firmament.
To jest tak, jak widzicie w masońskim kosmosie, królewski łuk wolnomularstwa. To jest kopuła krainy Oz, firmament.
Bible talks about.
Biblia o tym mówi.
You see, they're putting their feet in because Set symbolizes Horus, the sun, horizon, Horus.
Set symbolizuje księżyc, a Horus słońce.
Horus is rising, the sun. So they're both
Obaj stawiają stopy wokół środkowego bieguna magnetycznego, który jest biegunem North Pole.
pole, pole, and above the North Pole, Polaris, the pole of electric.
A powyżej North Pole jest Polaris, biegun energii elektromagnetycznej.
You see, and this is how we get
Tak otrzymujemy słońce i pory roku.
the seasons, because the sun
Ponieważ słońce, kiedy jest lato, jest na zwrotniku raka.
on the Tropic of Cancer, then it spirals out and out and out and out, and joins the Capricorn.
Następnie spiralnie wychodzi i trafia na zwrotnika Koziorożca.
That's winter.
Mamy zimę, potem wraca i znów tworzy energię słoneczną.
Then it comes back create summer again. So it's constantly spiraling around
Więc nieustannie krąży wokół centralnego magnetycznego bieguna północnego.
the North Pole. You see? So this
Więc ten dach nad naszymi głowami to firmament.
above our head, the firmament, and this is what
I to jest to, co nam zabrali.
they haven't physically taken.
Nie zabrali tego fizycznie, ale odebrali ci to mentalnie.
It's a female energy.
To energia kobieca. Egipcjanie mówili to Nut, bogini nieba Nut.
And
To jest łono.
the roof we are God's womb, the woman's womb, the microcosm of this, because everything inside of this micro, macro.
Jesteśmy wewnątrz boskiego stworzenia, Bożym łonie. Kobiece łono, kiedy rodzi dziecko, jest tego mikrokosmosem. Ponieważ wszystko wewnątrz tej kreacji jest mikro, makro.
It's a
To odzwierciedlenie większych rzeczy, jak wyżej, tak i poniżej.
as above, below.
Tak więc kopuła nad naszymi głowami jest kopułą, w której jesteśmy, kiedy jesteśmy niemowlętami.
We are in when we are a baby. You see,
I możecie zobaczyć, że święta geometria tego jest dokładnie taka sama, to kopuła.
same as the and when we are inside of the woman, maker, which is the M, Masonic M, this is the G male,
A kiedy jesteśmy w łonie matki, kobieta jest świętym twórcą, maker, czyli M, masońskie M. Jest to męski symbol G, G, male.
the Masonic M, Mason, male.
Masońskie M jest twórcą, mason materią mężczyzną.
She delivers the mail, you see.
Ona dostarcza pocztę, ponieważ to ona jest stwórcą.
The mail, because it's the maker, the female,
Kobieta ma naturę magnetyczną, mężczyzna ma naturę elektryczną.
magnetic nature, male is electric in nature.
So when we are in the womb of female, we are being fed by the umbilical cord, by the center of the mother's stomach.
Więc kiedy jesteśmy w tym łonie kobiety, jesteśmy karmieni przez pępowinę, przez środek brzucha matki, połączony ze środkiem brzucha kobiety, tak jak my jesteśmy, gdy jesteśmy na ziemi.
We're connected to the center of the woman's stomach, just like we are when we are in the earth. The center where the aurora borealis is emitted from, the electromagnetic aurora borealis, the northern lights.
Centrum to miejsce, z którego emitowana jest elektromagnetyczna zorza polarna.
This is our spiritual umbilical cord connecting us to counter space, connecting us with the realms beyond this world.
Jest to nasza duchowa pępowina, łącząc nas z kontrprzestrzenią, łącząc nas z królestwami poza tym światem.
Because the center
Ponieważ w centrum każdego pola torusa znajduje się kontrprzestrzeń.
the center of the earth,
Centrum Ziemi to nasza duchowa pępowina, a to jest pępek.
the earth umbilical cord, as you see, as above, as below, we had a physical, we had a physical
Jak na górze, tak na dole. Mieliśmy fizyczną pępowinę, mamy duchową pępowinę. I zostaje przecięta, kiedy umieramy.
umbilical cord, and we die when we're cut away
Kiedy zostajemy oderwani od fizycznej rzeczywistości, jak pokazują starożytne egipskie tabliczki.
from ancient tablet, ancient Egyptian tablet showing this,
Ta kobieta, widać włosy, to kobieta nad nami.
you see the hair above us, because the female nurturing, helping, looking after, and that's exactly what protecting us, Ark of the Covenant, the Ark covering us, you see.
Ponieważ kobieca energia pielęgnuje, pomaga w opiece. I to jest dokładnie to, czym jest kopuła. Chroni nas, jest to Arka Przymierza. Arka okrywająca nas.
And this is
Właśnie to nam zabrali.
by you believing in it completely destroys the idea.
Przez twoją wiarę w kosmos. Całkowicie niszczy ideę, że jest to święte stworzenie. Zabrali ci dach nad głową, niezależnie od tego, czy wierzysz, czy nie.
Whether you believe, you believe
Wierzysz, że jest chaos, są planety, są asteroidy, które mogą nas zabić w każdej chwili.
that could at any moment. But this isn't true.
To nieprawda.
They've made you fear
Sprawili, że boisz się własnej kreacji, własnego stworzenia.
they made you fear what's above.
Sprawili, że boisz się tego, co nad tobą.
See, and it's to hide the power of the lights in the firmament that
Ma to na celu ukrycie mocy astrologii. Moc świateł na firmamencie, które nieustannie płyną w eterze.
these powers above us send the earth, which are our
Te moce nad nami zsyłają promienie na ziemię, które wpływają na naszą psychikę i sposób, w jaki się zachowujemy.
and how we behave. And astrology is, it affects
To jest właśnie astrologia. Wpływa na ludzką świadomość, współdziała z naszą świadomością.
us.
I każdego dnia jest inna energia, ponieważ planety są w różnych domach, w różnych wyrównaniach.
Planets are in different houses, and this we're going later on.
Później zajmiemy się tym nieco głębiej. A więc drzewo świata, ten magiczny biegun północny.
Magnetic North Pole, the pole of symbolizes
Biegun energii elektromagnetycznej był symbolizowany jako drzewo.
the great
Wielkie drzewo w centrum Ziemi.
you see, and this tree
To drzewo jest symbolizowane wszędzie.
here how
Widać tutaj, jak Egipcjanin trzyma niebo.
holding up the sky. This is the North Pole, the hyperboloid at the center of every torus field.
To jest biegun północny. Hiperboloida w środku każdego pola torusa. To drzewo było w kosmologii umysłu.
And this tree in the mind cosmology. This is an ancient the torus the plane of unlimited is the center
To jest starożytny obraz. To jest pole torusa, płaszczyzna bezwładności, środkowe drzewo.
is the tree in the center of the magnetic North Pole, woman holding the stars.
Drzewo w centrum magnetycznego bieguna północnego. Kobieta trzymająca gwiazdy.
Is the Hindu The two birds symbolize the sun and moon revolving around the center the Mayan tree.
Dwa ptaki symbolizujące słońce i księżyc, krążące wokół centralnego drzewa, drzewo Majów.
And Horus and Set, Horus and Set around the, the North Pole.
Horus i Set wokół bieguna północnego. Wszyscy oni znali kosmologię płaskiej ziemi, znali tę tajemnicę.
They all knew the flat Earth cosmology. They knew this.
To takie święte rozumieć stworzenie, w którego wnętrzu jesteś.
So sacred to understand the creation inside of. Because if you don't don't know where you are, you're lost.
Bo jeśli tego nie zrobisz, zostaniesz zwiedziony. Nie wiesz, gdzie jesteś, przegrałeś.
See?
A tutaj sztuka masońska.
And here's the Masonic art.
To są promienie gwiazd, schodzące w dół wraz z drzewem pośrodku.
And this is the, the stars coming down the So it was personified as
Został więc uosobiony jako drzewo.
and we are we are in Asgard, mid sorry, Midgard, the middle garden, where there's good and evil.
A my jesteśmy w Midgard. Środkowy ogród, gdzie jest dobro i zło.
So the seven layers of heaven which talks about in the Quran.
Siedem warstw nieba, o których mowa w Koranie. Każda planeta ma inną warstwę firmamentu.
Each planet the firmament, and this is the seven layers of heaven, and these are our seven layers of the energy centers in our body.
To jest siedem warstw nieba. To nasze siedem warstw centrów energetycznych w naszym ciele.
So we start stars, so we are stars in a physical body.
Więc zaczynamy w gwiazdach. Jesteśmy więc gwiazdami w ciele fizycznym. Dlatego mówimy Mister, Sister, Fraudster, Sinister.
This is why Mister, Sister, Fraudster, Sinister, Stir is star.
Steer to star.
We are a star, star.
Jesteśmy w gwiazdach, a nasza gwiazda zstępuje do systemu dusz, a nie do układu słonecznego.
Descends into the soul system, not solar system. And as we system, we enter into Satan's kingdom, Satan's world.
I kiedy wstąpimy do systemu dusz, wkraczamy do królestwa szatana, do świata szatana.
As it says in the Bible, Satan is the god of this world.
Jak jest napisane w Biblii, szatan jest bogiem tego świata.
You
Jeśli interesujesz się moimi badaniami od jakiegoś czasu, wiesz, że szatan to Saturn, świat Saturna, ponieważ Saturn jest najbardziej zewnętrzną częścią pierścienia, jest władcą panem.
Saturn. Saturn world. Saturn You enter his time, and this is why Saturn is the time god.
Wchodzisz do jego królestwa, królestwa czasu, dlatego Saturn jest bogiem czasu.
As soon as you go past the ring of you're now in,
Gdy tylko miniesz pierścienie Saturna, jesteś teraz w systemie dusz, jesteś teraz w czasie, jesteś teraz związany przestrzenią i czasem.
you're now in time, you're now bound by space and time, and you're bound to the earth plane. The heart is heart.
Jesteś związany z ziemią. Heart, ziemia jest sercem.
It's a rearrangement, an anagram for heart, and the heart, electromagnetic
Ziemia, Earth, to anagram serca, Heart. Serce elektromagnetycznego spektrum kolorów to zielony, dlatego ziemia jest zielona.
is green, and above now
A nad zielonym jest niebieskie, dlatego niebo jest niebieskie. Aby pójść do nieba w skali makro, musisz przejść teraz przez niebieskie niebo, przez siedem warstw nieba.
in order to scale, you have to go through the heaven.
Aby osiągnąć niebo w twoim ciele, kiedy tu jesteś, musisz przejść przez niebieską czakrę do swojej głowy, która jest niebem.
In order to while you are here, you have to go through the blue, which is heaven. It's micro macro.
W tym stworzeniu wszystko jest mikro, makro.
This creation is an ancient uh, a, a French image, piece of art from the ancient French, with
Myślę, że to francuski obraz, dzieło sztuki ze starożytnej Francji. Z oczywiście siedmioma warstwami nieba.
which they all, and notice how it's like a dome.
Zauważ, że przypomina kopułę.
Will go
Zajmiemy się symbolizacją kopuły. Następny jest królewski łuk masoński.
the, the royal arch of masonry, which is next. But
Lub te siedem warstw nieba.
give us the seven metals, the seven days of the week, the seven diatonic tones, the seven chakras, the seven everything is God's number.
Siedem metali, siedem dni tygodnia, siedem tonów diatonicznych, siedem czakr, siedem wszystkiego to ulubiona liczba Boga.
And this is why the Mason
Dlatego masoni używają litery G w kompasie, ponieważ G jest siódmą literą.
seventh letter, and God starts with G.
Bóg, God, zaczyna się od G.
You see, seven.
Więc siedem.
God is seven.
Bóg to siedem.
Here's another depiction of the heart of the soul system, the seven layers of heaven.
Oto kolejny obraz serca systemu dusz, siedem warstw nieba.
La Fermenta, La Fermetta, you see, La Firmament, but the stars are the seven planets, Jupiter, Mars, La Sulfur, the sun, La Luna, the moon.
Firmament. Gwiazdy na ostatniej warstwie, siedem planet. Jowisz, Mars, Słońce, Księżyc, Saturn.
So Saturna, Saturn. So we are in the heart of this soul system.
Jesteśmy w sercu tego systemu dusz, aby się wznieść.
In order to be, in order to ascend, ascend
Musimy wznieść się w górę naszego systemu czakr, osiągnąć sto czterdzieści cztery tysiące herców.
reach a hundred forty-four thousand God
Świadomość Boga, Boga człowieka.
the God man. You have to unfold God man, master of the mind, mastery of the mind.
Musisz rozwinąć boskiego człowieka. Mistrz umysłu, mistrzostwo umysłu.
So, what are the stars?
Więc czym są gwiazdy?
The stars make everything unique.
Gwiazdy sprawiają, że wszystko jest wyjątkowe.
The stars are constantly rotating around the center, magnetic the tornado in the center, which is stirring everything, stirring the ether.
Gwiazdy stale krążą wokół centrum. Centrum magnetycznego bieguna północnego, tornado w centrum. Co wszystko miesza, porusza eter. W centrum to eter.
The center is the ether, and the four elements
Z eteru rodzą się cztery elementy.
That the five, there's five elements: ether, spirit, water, air, and earth.
Jest pięć elementów. Eter, duch, woda, powietrze i ziemia.
The ether gives birth to the four elements, the whole of creation made out of.
Eter tworzy cztery inne elementy fizyczne, z których składa się całe stworzenie.
About them four elements. Four is the number of uh, st- stability.
Cztery to liczba stabilności.
You know, a chair, a table has four legs.
Krzesło, stół ma cztery nogi. Są podstawą, stabilizują.
It stables things. It's a foundation. And these four elements are the foundation of the, of the creation.
I te cztery żywioły są podstawą stworzenia.
You see? And this magnetic North Pole is stirring this, and the four vibrational states are the four elements.
Magnetyczny biegun północny to miesza. Cztery stany wibracyjne eteru to cztery żywioły.
Now let me get back to the stars. I just wanted to give you that.
Wróćmy do gwiazd.
The stars are being stirred around the center point.
Gwiazdy poruszają się wokół punktu centralnego.
Center.
Centrum wszystkim porusza.
It's stirring and they're all alignment every millisecond.
Zawsze są w różnych położeniach, co milisekundę przemieszczają się w różne miejsca.
Different placements of the stars.
Planety nazywane są siedmioma wędrowcami, ponieważ nie są one stałe, gwiazdy są stałe.
Because they are one stars are fixed.
Planety nazywane są siedmioma wędrowcami, siedmioma warstwami nieba, ponieważ się poruszają szybciej i wolniej od siebie.
Seven layers of heaven. They move faster and slower than each other. Each planet is slower and faster.
Każda planeta jest wolniejsza i szybsza, porusza się z inną prędkością.
Moving. So these
Te ustawienia mieszają się z różnymi energiami, dwanaście konstelacji.
energies of the twelve constellations. And this is why unique characteristic,
Dlatego masz wyjątkowe cechy. Niepowtarzalny wygląd, wyjątkową energię, wyjątkową osobowość.
a unique energy, a unique personality. This is because when you were born, first breath, that energy in the ether, because the ether is all around you, and energy,
To dlatego, że gdy się urodziłeś, wziąłeś pierwszy oddech. Tę energię, która była w eterze, ponieważ eter jest wokół ciebie, a energia podróżuje przez eter.
the energy that the stars cast down, and the energy that the planet mixing in with the twelve constellations was in the ether.
Energię, którą gwiazdy rzucały w dół, energia, którą planety mieszały z dwunastoma konstelacjami, więc kiedy wyszedłeś z łona matki i wziąłeś swój pierwszy oddech, jest energią.
So when you were and you your first breath, the breath is spirit.
Jest energią, która jest odciśnięta w twoim D N A, twojej duszy.
The breath in the energy that imprinted within your D N A, your soul.
And you you energy.
Odzwierciedlasz tę energię, którą emitujesz.
That's that energy forever
To energia, która jest z tobą na zawsze.
until until this physical body dies off.
Dopóki nie umrzesz, dopóki to fizyczne ciało nie umrze. Tym właśnie są gwiazdy.
And that's what the stars are. The stars are giving energy, characteristic personality to thing.
Gwiazdy dają unikalną energię, charakterystyczną osobowość każdej żywej istocie.
Every dog, every cat, every animal has
Każdy pies, każdy kot, każde zwierzę ma unikalną osobowość, ponieważ urodziło się w innym czasie i miejscu na niebie.
because it was born in the sky. Okay, the stars are your destiny.
Gwiazdy są twoim przeznaczeniem.
Now the stars are constantly changing.
Gwiazdy również ciągle się zmieniają.
If you look at stars through they're constantly changing, forming different forms.
Jeśli spojrzysz na gwiazdy przez teleskop, ciągle się zmieniają i tworzą różne formy.
You can see here, it looks like it looks like light through the water, because it's
Wygląda jak woda, wygląda jak światło przez wodę. Ponieważ to eter nad nami, morze eteru.
a sea, and this light is being emitted, constantly changing
I to światło jest przez nie emitowane. Ciągle się zmienia, dając różne energie każdej gwieździe.
star. So this is why we this is what the zodiac is, it's an expression of energy, expression of the stars.
Więc dlatego mamy to, to jest, czym jest zodiak? To ekspresja energii, ekspresja gwiazd.
And
Każda konstelacja ma wiele różnych osobowości, różną energię i różne cechy.
personality,
Każda planeta ma inne cechy, w zależności od tego, gdzie znajdują się twoje planety.
depending where your planets are, energy you hold.
Zależy, jakie energie posiadasz.
No same, no two have the same energy.
Nie ma dwóch osób o tej samej energii. Nie ma nikogo, może być podobny, ale nikt nie jest dokładnie taki sam.
No one similar, but no one's the exact same because of the stars.
To z powodu gwiazd.
The stars are never in the place.
Gwiazdy nigdy nie są dokładnie w tym samym miejscu.
The planets are always in different orbits.
Planety są zawsze w różnych domach.
So here's some royal arch symbolism.
Trochę symboliki królewskiego łuku.
Here's the royal arch of Masonry.
Królewski łuk masoński.
Sun and moon, constellations.
Słońce i księżyc.
Here's Cancer.
Konstelacja. Tutaj jest rak.
Seven planets, seven stars.
Siedem planet, siedem gwiazd.
Here's the royal arch. This is the firmament.
Królewski łuk to firmament.
Here's the duality.
To dwoistość czerni i bieli, dobra i zła.
Black and white, duality, good and evil, rest and motion,
Odpoczynek i ruch.
dielectricity, magnetism.
Dielektryczność, magnetyzm.
See? So this is what the royal arch is.
To jest to, czym są łuki królewskie.
It's symbolizing the, the, the cosmic dome above us.
Symbolizują kosmiczną kopułę nad nami. Łono, w którym jesteśmy.
We're in, inside God's Here's George Washington, the Freemason, inside of the royal arch.
Jesteśmy wewnątrz boskiego łona. Oto mason George Washington wewnątrz królewskiego łuku z masońskim G.
See? G, the Masonic G, G seven.
G równa się God, równa się siedem. Tutaj widać kolejne przedstawienie George'a.
Here you see another
George'a Washingtona z gwiazdami i kopułą.
star, the dome above his head is Polaris, sky Polaris.
Nad jego głową znajduje się gwiazda polarna, sklepienie niebieskie Polaris.
We'll get into that later. Go inside of all of the ancient churches, you will see the dome.
Wewnątrz wszystkich starożytnych kościołów zobaczysz kopułę.
Go to the Vatican, you see the dome.
Idź do Watykanu, zobaczysz kopułę. Wszystkie starożytne kościoły mają tę kopułę, ponieważ jest to kopuła nad twoją głową.
All of the ancient because it's the dome above your head.
Starożytni o tym wiedzieli, to było znane.
No.
Nie żyliśmy w kosmosie.
Live in space.
To było wiadome już wtedy.
They all knew.
Oni wszyscy wiedzieli. To jest sąd koronny, który jest jednym z najważniejszych sądów w Wielkiej Brytanii.
This is Crown Court, one of the most You can see so much Masonic symbolism.
Widać tu wyraźnie tak wiele masońskiej symboliki.
You've got the four pillars of Masonry.
Ma cztery filary masonerii.
The Royal Arch
Królewski łuk jest jak strzała skierowana w górę do Polaris.
is like an arrow pointing. Polaris is Here's the Disney World under a dome.
Świat Disneya jest pod kopułą.
And here's Polaris Sky Vault.
Jego Polaris na niebie.
You see? And also six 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 in the symbol.
A także sześć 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 w symbolu. Co więcej, siedem warstw nieba jest w starożytnym wyobrażeniu.
Here's more, seven layers of heaven in imagination. The firmament, the astral plane outside the firmament.
Firmament, przestrzeń astralna poza firmamentem, łuk królewski.
The Royal Arch. You see, it's everywhere.
Polaris, gwiazda polarna, ośmioramienna gwiazda.
Here's Polaris, the eight-pointed star.
Gwiazda polarna znajduje się pomiędzy Słońcem a Księżycem.
Polaris the center of the Taurus Polaris corresponds to the because it's the all-seeing eye.
Znajduje się w centrum Polum Torusa. Polaris odpowiada również szyszynce, ponieważ jest to wszechwidzące oko.
You see? So, Polaris, the eight-pointed star, which is the very top, it's the very center, it's the very center of the North Pole.
Polaris, ośmioramienna gwiazda, która znajduje się na samym szczycie i jest w samym centrum na szczycie bieguna północnego.
It's an eight-pointed star.
Zawsze jest symbolizowana przez ośmioramienną gwiazdę.
It's always symbolized as an eight-pointed star. Here you see Vatican is a giant key with an eight-pointed star.
Tutaj widzisz Watykan. Watykan to gigantyczny klucz z ośmioramienną gwiazdą.
You see, it's a key.
Widzisz, to klucz.
Here's the dome.
Tutaj jest kopuła.
Here's the Space Delta, U S, U S A Space Delta logos.
Logo amerykańskich sił kosmicznych.
Here you see the god in the center of the North Pole looking upward
Tutaj widzisz egipskiego boga z centrum bieguna północnego, spoglądając w górę na ośmioramienną gwiazdę.
star Polaris, an arrow upward to Polaris.
Strzałka wskazująca w górę na Polaris.
Here's another bear holding a key with an arrow up to Polaris.
Kolejny. Niedźwiedź trzymający klucz ze strzałką skierowaną ku Polaris.
Seven holds the key to Polaris.
siedem. Posiada klucz do Polaris. Orzeł trzymający klucz nad biegunem północnym do gwiazdy polarnej.
Here's eagle holding the key above the North Pole to Polaris.
Polaris, a oto kolejny.
Polaris, and here's another one. Here's another bird, like a dragon holding a key to Polaris.
Jest jeszcze jeden ptak, jak smok trzymający klucz do Polaris.
Because Polaris is definitely to leaving this.
Polaris to zdecydowanie to coś związanego z opuszczeniem tego stworzenia.
Okay, maybe I can't say the ascension.
Nie mogę powiedzieć na pewno, ale może ma to związek z wniebowstąpieniem.
This is why the Vatican holds the key to the eight-pointed star.
I właśnie dlatego Watykan trzyma klucz do ośmioramiennej gwiazdy.
And this is why this but we all know space is a lie, they all show in its sacred symbolic.
I może właśnie dlatego kosmos, wszyscy wiemy, że kosmos to kłamstwo, ale one wszystkie pokazują Polaris w ich świętej symbolice.
Maybe it's to do with something moving on to another.
Może ma to związek z tym, że coś opuszcza to miejsce, przechodząc do innego.
Here's some North Pole symbolism.
Symbolika bieguna północnego, jak na górze, tak na dole.
As above, so below. See the
Cztery pory roku to konstelacja Wielkiego Wozu okrążająca gwiazdę polarną.
like the, the Big Dipper constellation going around Polaris. This is Polaris, the Dipper constellation.
To gwiazda polarna, Wielki Wóz. To jest swastyka.
And this is the swastika.
Ten obraz daje nam swastykę, ponieważ wszystkie symbole, których używamy, zostały stworzone w naturze.
This image is the swastika. All the symbols are created in nature.
Powstały w jakiś sposób w naturze.
Somehow this is how we get as above, so below.
W ten sposób je otrzymaliśmy. Jak na górze, tak na dole.
This is the map of the North Pole with the four rivers, like another Big Dipper constellation.
To mapa bieguna północnego z czteroma rzekami, wyglądająca jak konstelacja Wielkiego Wozu.
It's the Masonic is the
To starożytna kosmologia z czterema wyspami.
cosmology with the four, you see the four islands, Mayan cosmology, four islands.
Kosmologia Majów. Cztery wyspy.
This is the alchemical
Alchemiczny symbol Ziemi. Cztery sekcje.
the windows, because the center of the North Pole is a window to another dimension.
Logo Windows, ponieważ środek bieguna północnego jest oknem do innego wymiaru.
The four lucky four-leaf clover, it's supposed to be lucky, it's just true
Szczęśliwa czterolistna koniczyna. Co ma przynosić szczęście? To jest prawda na widoku. Oto Hitler, przyglądający się dwóm mapom płaskiej ziemi.
His Hitler looking at So this swastika has been used for thousands of years, thousands and thousands of years.
Swastyka była używana przez tysiące lat.
And it's symbolic of the sacred land on pole, the North Pole.
Jest symboliczna dla Najświętszej Ziemi na jej płaszczyźnie bieguna północnego, Szambala.
Shambhala. Do some research on Shambhala.
Poszukaj informacji na temat Szambali.
It's a Norse mythology, it's a Hindu mythology about the sacred lands.
Jest to hinduska mitologia o świętej krainie.
The sacred lands at the center of the earth.
Święta kraina w centrum Ziemi jest znana jako pełna oświeconych istot.
And it's known to be full of enlightened beings. And it's all symbolized in the center.
Wszystko jest symbolizowane w centrum.
You can see their paintings of Shambhala.
Można zobaczyć ich obrazy przedstawiających Szambalę.
It's all in the center of the North Pole.
Wszystko jest w centrum bieguna północnego.
And it's known to be the godly place ever.
Jest znana jako najbardziej boskie miejsce na świecie, ponieważ prowadzi do portalu do wyższych miejsc.
It's to a portal to the higher places. Maybe it has something to do with Polaris, connecting you to this sacred land in the very center.
Może to ma coś wspólnego z Polaris, łącząc cię z tą świętą krainą w samym jej centrum. W każdym razie dziękuję wszystkim za oglądanie.
But anyways, you guys, thank you all for tapping in. Thank you watching.
Czytał Sławomir Knapikowski.